W dniu dzisiejszym o godzinie 14 zostaliśmy powiadomieni przez dyspozytorkę pogotowia ratunkowego w Wolsztynie o wypadku drogowym, który zaistniał na drodze Karpicko-Rostarzewo. Na miejsce udał się patrol ruchu drogowego wraz z grupą operacyjno-dochodzeniową. Ustaliliśmy, iż w tym zdarzeniu brały udział trzy pojazdy: Fiat 126P, Toyota oraz DU Leganza. Wszystkie te pojazdy jechały z kierunku miejscowości Rostarzewo w kierunku miejscowości Karpicko. Najwięcej uszkodzeń posiadał samochód Fiat 126P. W tym samochodzie znajdowały się dwie osoby, które nie mogły go samodzielnie opuścić. Należało wezwać na miejsce grupę Straży Pożarnej, która przy pomocy specjalnych urządzeń wyjęła tych dwóch mężczyzn z tego samochodu. Oboje ci mężczyźni zostali przewiezieni karetką pogotowia do szpitala w Wolsztynie, gdzie przebywają do dzisiejszego. Kierujący pojazdami trzeźwi. W tej chwili prowadzone jest dochodzenie w tej sprawie i cały czas trwają ustalenia co do sprawcy tego zdarzenia.